Witajcie moi drodzy w najnowszym filmie, w którym zabiorę Was w świat moich ptaszników. Standardowa prośba o suby, lajki, komenty, udostępnianie. No i co, gotowi? Zaczynamy! A startujemy od bardzo pięknego ptasznika, czyli Dolichothele diamantinensis. Ło, ale się rzuciła pięknie, super. No, bardzo mi się podoba ten ptasznik. Wywodzi się on z Nowego Świata i dysponuje słabym jadem. Nie osiąga jakichś wielkich rozmiarów, za to jest bardzo fajny w obserwacji. O, coś tutaj zaczyna zadkiem kręcić. Czyżby nam się szykował jakiś mały happy densik? O, na razie baciaty. <laughs> Tutaj spójrzcie jeszcze na nią z bliska. Skoro mamy pana lubkę, to trzeba z niego korzystać. Myślę, że wygląda to całkiem spoko. Jeszcze teraz wrzucę Wam wycinkę, na której zaprezentujemy Brazylię, bo stamtąd właśnie pochodzi ten ptasznik. Kolejnym jest przepiękna samica Brachypelma klaasi. Pochodzi ona od mojego kolegi Dareczka, którego serdecznie pozdrawiam. Jak widzisz, nasza pani ma się tutaj bardzo dobrze. Jest aż nadto najedzona, więc nie chciała nam tutaj za bardzo zjeść, aczkolwiek zobaczyć sobie ją można z bliska. Naprawdę wygląda bardzo ładnie, na żywo jeszcze lepiej, wierzcie mi, to nie oddaje. No i tutaj Brachypelma klaasi występuje na obszarze Meksyku oraz Gwatemali. Kolejnym ptasznikiem jest Pamphobeteus sp. Cascada, który tutaj bardzo żywiołowo rzucił się na swoją ofiarę. No to są właśnie takie gatunki, które w tańcu się nie i bardzo fajnie jedzą, więc każdego z osobna wszystkim Wam polecam. Spójrzcie tutaj na przybliżenie tego gagatka, jak on przepięknie wygląda. Ten ornament na karapaksie szczególnie robi wrażenie. Kontrastowe włosy na ciemnych odwłokach, po prostu rewelacja. No jeżeli chodzi o kraj występowania, to Was nie zdziwię, że jest to Ameryka Południowa, dokładnie Ekwador. Kolejnym ptasznikiem jest również łagodny, słabo jadowity pająk, czyli Brachypelma hamori. No i ona też coś nam tutaj nie bardzo chce jeść. Chyba się dogadała po cichu z Brachypelmą klaasi.
No ale spójrzcie na ten zadek. I na ten karapaksik. Na te helicerki, na te włochate nóżki. Oj, plastra to to nie widziało z woskiem. <laughs> Jeżeli chodzi o występowanie, oczywiście Ameryka Północna, rejon Meksyku, Nowy Świat. Kolejne karmienie będzie się składać z dwóch segmentów. Zacznijmy tutaj od przepięknej, dorodnej samiczki, Caribena versicolor. O tak, pokaż się malutka. Przepięknie wyglądasz. Wszyscy cię bardzo lubią. No chodź, Emilka, chodź, pokaż się wszystkim. No nie. Ale łapki też masz fajne. Ale nie martwcie się, udało mi się ją też uchwycić, jak była całkiem na zewnątrz. Skorzystaliśmy oczywiście z dobrodziejstwa pana Lubki. I spójrzcie, jak się to bydle prezentuje. Ona mi niedawno wyliniała. No samca próbuje podpaść ile się da, ale jeszcze nie jest gotowy. A, to byłby właśnie idealny moment w tym momencie, no ale cóż. No i tu jest właśnie drugi człon tego karmienia. O, jest to samiec również Caribena versicolor od Angeliki Gola, którą również serdecznie pozdrawiamy. Bardzo ładnie rośnie, fajnie się prezentuje, ale jeszcze jest troszkę za malutki do tamtej maciorki. Oj, zgniotłaby cię, łobuzie. No i spójrzcie tutaj z bliska na ten błyszczący karapaks. No, nie wiem jak na was, ale na mnie takie ujęcia robią wrażenie. Powiem szczerze, kiedyś nie mogłem takich ujęć zrobić i tego mi troszkę brakowało. Teraz jak już mogę, to śpię w spokoju, bo wiem, że można powiedzieć, dopięliśmy temat już tak bardziej holistycznie. Teraz jeszcze czas na występowanie. Jest to oczywiście Martynika, jest to endemit kraju wyspiarskiego na Karaibach. O właśnie tutaj. Kolejnym gagatkiem jest silnie jadowity ptasznik rodem z Afryki, czyli Hysterocrates gigas. Na razie nam się tak tylko połowicznie pokazał, ale liczę, bo on czasami tak sobie coś złapie i potem wyskoczy na zewnątrz, aby pokazać się w troszkę lepszym świetle. Ale tak jak mówię, u niego to jest loteria. Raz się uda, raz się nie uda. Trudno. Tu jeszcze występowanie, oczywiście Kamerun, Gwinea, Gabon, Kongo oraz Zair. Więc jak widzicie, kraje afrykańskie.
No i tu jest właśnie już mój konik, czyli Pamphobeteus, tym razem SP Nigricolor. No, zmierza nam tu w stronę samczyka zdecydowanie, te odnóża zaczynają już tak mocno świecić. Z jednej strony szkoda, a z drugiej jakoś się nie martwię, bo bez problemu znajdzie nowego właściciela, jak przyjdzie czas. Ja samiczki akurat do niego nie mam, więc niebawem będzie można składać jakieś proposition. <laughs> Oczywiście preferuję odbiór osobisty na jakiejś giełdzie, bo takich bydlaków szkoda wysyłać, powiem szczerze, boję się, że coś się mu tam uszkodzi i tak dalej. Tu jeszcze z bliska, patrzcie, jak to pięknie wygląda. Ten ornament. Rewelacja. Mówię, szkoda, że samce żyją tak krótko, bo naprawdę, gdyby to było możliwe, to akurat w przypadku pambuchu chyba wolałbym właśnie mieć same samce, bo one są tak bajecznie kolorowe, że to się nie da tego opisać. Wierzcie mi, jak zobaczycie go na żywo, jak on się błyszczy, się mieni tymi odcieniami różu, purpury, fioletu, nie wiadomo jeszcze czego, pomarańczy. Po prostu to jest gigantyczne doznanie wzrokowe, jak to na żywo zobaczycie. Pamiętacie, jak kiedyś rzucałem tą przebitkę tam z Pamphobeteus petersi? Tam to też był gigant. Pojechał sobie do Ostrawy, gdzie osobiście odebrał go Patryk Wojtaszy ze Spiders Forge, tak więc jak widzicie, jak się chce, to się da. Człowiek z człowiekiem zawsze się zejdzie, góra nie do końca ma takie możliwości. Tutaj też podziękowania dla Mirka z Eurospiders, bo jechał na tą giełdę, to przy okazji wziął przesyłeczkę. Tak więc tutaj też szacun za pomoc. A szkoda, żeby takie piękne ptaszniki się marnowały. Naprawdę, jak pasuje, żeby po prostu swoje geny przekazywał dalej, a wiem, że czasami bywa ciężkawo, jeżeli chodzi o samce niektórych gatunków. Niektórzy pozbywają się samic, bo nie mają jak znaleźć do nich partnera. No ale to taka kolej rzeczy. No, już będziemy pomalutko kończyć tutaj te ujęcia, bośmy go już z każdej strony prześwietlili. On się nam w końcu pewnie speszy i przestanie jeść na ekranie, jak tak będziemy go podglądać tutaj. Tu jeszcze w ramach przypomnienia, czysty Pamphobeteus nigricolor występuje na obszarze Kolumbii i Brazylii, czyli ten bez strip pattern, a ten, którego ja posiadam, to jest Pamphobeteus sp nigricolor i on zamieszkuje na terenie, oczywiście, Ekwadoru. A jakże? Kolejny jest Phormictopus atrichomatus, też piękny bydlaczek.
Zobaczymy, czy tym razem się uraczy, ale on raczej tak. Rzadko kiedy nie zjadał mi świerszcza, szczególnie świerszcza, bo z karaczanami to różnie tam im bywało. A wiecie, tutaj ma takiego mięciutkiego szejka, to aż się prosi o zjedzenie, nie? No, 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 no. A nie mówiłem? Wiedziałem, że go wytarga stamtąd. A przynajmniej głodny nie będzie, nie? Powiem wam, że tutaj jak patrzę na filmiku, to wcale tak nie oddaję, bo ten karapaks się tak fajnie błyszczy u nich. Może na jakimś innym ujęciu będzie to łatwiej pokazać, natomiast ogólnie wszystkie te duże, takie mocarne ptaszniki, Pamphobeteus czy Phormictopus, Xenesthis, to ja po prostu uwielbiam i dobrze o tym wiecie. Tego będzie dużo, dużo, dużo więcej u mnie jeszcze. No tylko tak jak mówię, stopniowo, stopniowo. Jeszcze po drodze parę innych planów, aczkolwiek też równolegle jakieś projekty swoje rozwijam pod kątem skorpionów, jak dobrze wiecie, więc no nie jestem monotematyczny tutaj i trzeba się rozwijać i pasję też kultywować. No. Może tutaj troszeczkę bardziej widać, jak to się błyszczy, aczkolwiek no nie oddaje to do końca tego, co na żywo widać. On się taki trochę złotawy wydaje, ale taki bardziej wpadający w taki brąz, trochę rudy. No, fajna sprawa. No, może happy dancing mały. Przydałoby się, żeby któryś w końcu nam tutaj zaserwował jakiś taniec radości z uporowanym świerszczem. No póki co mamy tutaj jakiś mały spacer ze zwłokami, no ale może to się przerodzi w coś konkretnego. Zobaczymy. O, jeszcze udało mi się przekręcić pudełeczko, żeby zmienić też kąt natarcia kamerki, by lepiej go było widać. No i to jest właśnie to, że on tak wchodzi troszkę na ten brzeg i się tak człowiek zastanawia, czy wyjdzie sobie z tego pudełka, czy nie, bo to naprawdę parę centymetrów go dzieli od wolności, ale on chyba zdaje się o tym nie wiedzieć i tak sobie działa. Dobra, tu jeszcze troszkę go przyspieszymy, bo jak widzicie zaczął kręcić pupalkiem, ale to też scena trwa dosyć długo, więc stwierdziłem, że zrobimy tutaj kilkukrotne przyspieszonko, aby zaoszczędzić wasz czas, no i czas antenowy ogólnie, tak, bo YouTube jednak wspiera trochę takie krótsze filmy. No i co? Występowanie kraje wyspiarskie, mamy tutaj HIT.
Czyli tutaj. Elegancko. Kolejny ptasznik jest to Psalmopoeus cambridgei. Mam nadzieję, że tak się to wymawia, jeżeli wierzyć tłumaczowi Google. Wywodzi się on w naturze z Trinidad i Tobago, czyli właśnie tutaj te dwie wysepki. Powiem szczerze, strasznie krótkie te urywki są z nim, no ale on niestety tak ma. Pokazuje się i znika, no niestety. Tutaj mamy Pseudoclamoris burgessi, maluszek. Ten starszy, co wam kiedyś nagrałem urywki, no to okazał się być samcorem. No i wziął, by upadł. No a tutaj już rośnie nowa siła, jak widzicie, bardzo fajnie się sprawuje. No i teraz też mogę wam z bliska ponagrywać troszkę tego maluszka, bo wcześniej nie mogłem i te nagrania były takie nijakie, więc teraz staram się wracać na nowo do tych maluszków, które kiedyś miałem i one już powyrastały, ale nie miałem jak tego fajnie udokumentować. Dlatego odkąd są nowe możliwości, to staram się tutaj przywoływać wspomnienia na nowo. No i tu jeszcze pora na mapki Google. Pseudoclamoris burgessi występuje na obszarze Ekwadoru w rejonie Quito. Miałem też swego czasu Pseudoclamoris gigas, ale już nie mam. Tutaj mamy Tapinauchenius santi vincenti. No tak, przeatakował się chyba troszkę, przestraszył pensetki, co? Tak troszkę do niego zyga, wychodzi, uderza sobie łapkami, ale cały czas się syka. Ma wspomnienia tej pensetki, wiecie? Tutaj kolejny jeszcze wycofek. No i nic więcej nie zobaczymy, więc czas na występowanie. A jest to Ameryka Północna, rejon Karaibów, dokładnie San Vincent i Grenadyny. Cały ten archipelag. Kolejnym ptasznikiem jest Theraphosidae sp. Piura. Jak widzicie, był to błyskawiczny atak. Na pierwszy rzut oka wydawało się, że świerszcz zdążył uciec, odskoczył gdzieś, ale to było tylko złudzenie optyczne. Zdecydowanie znalazł się na helicerkach i skończył marnie. A jeżeli chodzi o występowanie, jest to obszar Peru, dokładnie w rejonie miasta Piura. Tutaj Wam spróbuję to pokazać na mapie. No dobra, to nie jest mapa, już kiedyś ktoś mi poprawiał, faktycznie skali tu nie ma, więc dobra, na mapach Google występuje właśnie tam. O! Kolejny ptasznik również z Nowego Świata, jest to Thrixopelma pruriens. Ło, co to za akrobatyka tutaj się ujawniła. No wiecie co? Takie tutaj jakieś supleksy, przetaczania.
Panie, to miał być boks, a nie jakieś karate przeszmata, a judo jak się udo. No, spójrzcie to z bliska jeszcze. Pan Lubka ma coś jeszcze tutaj do powiedzenia. A może to jest pani Lubka? Nie wiem. Lens. Lens. Nie wiem, czy Lens to jest jako rodzaj żeński, męski, nie mam pojęcia. Niech zostanie tym pan Lubka chyba, będzie pewniej, nie? Chociaż w tych czasach to nie wiadomo. Widzicie, tam jeszcze świerszcz nerwowo chybocze tymi swoimi czułkami, ale nic mu to wiele nie da. Zdecydowanie jest on tutaj w sytuacji beznadziejnej, bez wyjścia. A ja też mu nie zamierzam pomagać. O, spójrzcie tam, krzyczy ajuto, ajuto. Ale nikt go nie wypuści. Podaj się, chłopie, będziesz się męczył. Aczkolwiek to też patrzcie, jakie to jest świadoma taka wola przeżycia, nie? Do ostatniej chwili. Tu jeszcze rzut oka w zbliżeniu na odwłok, karapaks i helicerki. Zauważcie, że staram się go tak pokazywać z różnych stron, z różnych perspektyw, to z boku, to z tyłu, to z przodu. Tak, żeby można go było pooglądać z różnych stron. Jeżeli chodzi o występowanie, to mamy tu Peru i Chile, a więc Ameryka Południowa. Wow! Sam nie wierzę swoim oczom. Czyż tak zachowuje się Tliltocatl albopilosus? Halo, halo, ja tutaj widziałem szaleńczy zryw. Armagedon świerszczowy. Powiem wam, że te ptaszniki czasami potrafią zaskoczyć. Niby ktoś powie, a taki kędziorek. Widzieliście, jak on się rzucił, z jaką wściekłością? No to mi się podobało. To była chyba odmiana tak zwykła. Gwatemala, Honduras, Kostaryka i Panama. Gdzieś tam jeszcze, zdaje się, miałem tą odmianę z Nikaragui, natomiast tutaj jej nie będę akurat wstawiał, bo nie karmiłem w tej partii, ale na pewno się jeszcze pojawi. Więc jak najbardziej na początkujących zawsze polecam. Tutaj już mówiłem przed chwilką, występowanie Gwatemala, Honduras, Kostaryka i Panama, czyli to takie wąskie. Kolejny jest Tliltocatl epicureanum.
Czyli przybysze od Angeliki Gola. Tam oczywiście cały czas czekam, jak Rusłana nawija coś ciekawego, co tutaj u mnie jeszcze nie widniało na ekranie. O, widzicie tutaj przeszczelony atak. Nie udało się, no ale próbował. Jak widzicie, przynajmniej ma jakąś werwę, tak? Jeżeli chodzi o występowanie, to również jest Meksyk, Panama. W sumie miałem tutaj nie wrzucać, bo przed chwilką to było przy okazji poprzedniego kędzioreczka, no ale cóż tam szkodzi, nie? Jak już jesteśmy przy tych tak zwanych czarnych pająkach, czyli Tliltocatl, to mamy tutaj Tliltocatl kahlenbergi. No jak widzicie, również elegancko zaatakował. Może nie był to taki szaleńczy atak jak w wykonaniu naszego wściekłego kędziora, ale cóż, nic mu nie ujmując, oczywiście był skuteczny, a chelicery trafiły do celu. Kujadowe zanurzyły się w panu świerszczu. Tu jeszcze z bliska sobie zerknijcie na chwilkę, jak tam się coś miota pod nim. Stara uciec, ale nic z tych starań nie wyjdzie. No i jeżeli chodzi o występowanie, no to mamy tutaj Meksyk. Kolejnym gagatkiem, takim malutkim, jest Kochiana brunipes. Ją rzadko dosyć u mnie oglądacie, bo ona też tak różnie z tym karmieniem. Widzicie, teraz się schowała troszkę pod liściem i akurat pech chciał. Zobaczycie. Pyk. No i właśnie teraz upolowała równo pod liściem, jak na złość. No i cóż poradzić. No nic, nie będziemy się gniewać przecież na ptasznika, że zjadł pod liściem, tak? No spróbuję mu nagrać kolejne ujęcie. Tutaj widzicie występowanie, czyli Brazylia. Kolejny jest silny jadus Orphnaecus sp Blue Panay. Tak jak mówiłem, silnie jadowity ptasznik, rodem z Azji. Jak widzicie, śmiercionośna bestia. <laughs> Nie no, oczywiście tutaj tak trochę wygląda, ale ten świerszcz sobie łazi wokół niego, po nim, robi co chce. No widocznie po prostu pająk nie był głodny albo był przestraszony moją manipulacją. Tak ma on wyglądać, jak będzie duży, więc nie mogę się doczekać. A występowanie oczywiście tutaj są Filipiny na wyspie Panay. No i czas na mały bonusik, jak już powiedziałem A, to trzeba powiedzieć B. Tak Pamphobeteus petersi wyglądał przed ostatnią wylinką, a tak po. To tak tylko w ramach przypomnienia. Sami ocencie i zobaczcie, jak się zmienił. Jak widzicie, przemiana była potworna. Normalnie nie do poznania. No zobaczymy, jak to wyjdzie jakościowo na dużym ekranie, bo to jeszcze było nagrywane tym starym, w sumie i nawet niezłym Lenovo P2. No jak zawsze, ocenę jakości pozostawiam Wam, widzowie.
Uważam, że i tak jak na tą klasę cenową całkiem nieźle dawał sobie radę. No i mam nadzieję, że taka retrospekcja Wam się podobała. Czasami może będziemy wracać do staroci. No i jak widzicie to logo, to znaczy, że tym jadowitym akcentem dobrnęliśmy do końca odcinka. Z góry dzięki za wspomaganie mojego kanału, suby, lajki, komenty, udostępnianie, time view. Na koniec jeszcze taka nowość na moim kanale, czyli loga osób, które w mniejszy lub większy sposób wspierają mój kanał. Oczywiście jest to Dawid Zakłachal, Mirek z Eurospiders, Kuba Stera Gadziora. No to co, do zobaczenia wkrótce. Hej!